Jak widzieliście przed chwilą, motocykle Indian to nie tylko wybitne cruisery, to również odmiany sportowe, czyli to, co jest bliskie mojemu sercu. Piotrek, cześć!
Cześć, Olek.
Ty jesteś odpowiedzialny za F T R, dokładnie.
F T R, tak.
I teraz patrzcie, ten motocykl jest mega kozakiem, bo tyle włókna węglowego to ja dawno nie widziałem. Górna część, znaczy bak cały, prawda?
Tak, a tak naprawdę tu jest airbox, bo bak jest specjalnie dla osiągów przeniesiony środkiem ciężkości tutaj na dole.
O.
Więc to jest taka ciekawostka.
No właśnie. Indian zaskakuje jednak na każdym kroku, czyli ten wlew tak nisko, również oznaczony logiem Indian, nie, nieprzypadkowo znajduje się tutaj.
Mhm.
Tutaj, tutaj w sensie blisko siodełka. Siodełko czuć jakość. Mam na myśli to, że jest bardzo mięsiste, ale nie chce się ręka ślizgać. To jest bardzo istotne, że...
Bardzo ważne przy, przy dużych prędkościach.
No właśnie, duże prędkości, tysiąc dwieście centymetrów sześciennych pojemności, czyli no litr dwadzieścia.
sto dwadzieścia koni, sto dwadzieścia momentu, więc to jest naprawdę mały szatan.
Szatan! No nie taki mały, bo jest go kawałek. Ale to nie wszystko, bo mamy wydech Akrapowicza. Zawieszenie Olinsa w motocyklu za, przypomnisz mi kwotę?
siedemdziesiąt sześć dziewięćset to jest najnowszy i najwyższy model F T R-a.
Za siedemdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset to brzmi naprawdę jak wyprzedaż rocznika, nie, bo biorąc pod uwagę tu, ile tu jest elementów, no powiedzmy sobie szczerze, Öhlins to jest najwyższa półka sama w sobie.
Top, tak.
Akrapowicz dokładnie to samo, ale to nie jest jakaś wersja bieda Akrapowicza, bo jest on w wersji tytanowej z karbonowymi dokładkami. Więc to jest po prostu puf, co tutaj się dzieje. Wyświetlacz ciekłokrystaliczny, aż mi się język plącze, to są takie emocje, bo wchodzicie do marki, gdzie spodziewaliście się, a cruisery, dobra, tam pitu, pitu, pogadamy trochę o tych motocyklach i będzie. A tu na każdym kroku was ścina z nóg po prostu i tylko chcecie się ich trzymać, żeby się utrzymać przy życiu i przy... Yy, no ja ciekaw jestem,
No i oczywiście kontrola trakcji, A B S cornering, no wszystkie nowinki elektroniczne możliwe są wpakowane w ten sprzęt.
czyli nie to, że marka ma sto lat i zatrzymali się przed tymi stu laty.
Nie.
Mamy również świetne wyposażenie, bezpieczeństwo na każdym kroku. Ale właśnie tutaj mamy coś innego, jak na Indiana przystało, bo mianowicie w cruiserach mamy wszędzie chlapacze blaszane, a tutaj mamy karbon.
Karbon.
Dokładnie. I czasza przednia również jest karbonowa, a także oświetlenie LEDowe. Więc na każdym kroku jest top of the top.
Tak, zdecydowanie. Zawsze w Indianie.
No właśnie, i to jest to, co przyciąga do tej marki i widzisz, jak to trzeba, czasem człowiek błędnie żyje w przekonaniu. Na YouTubie nie ma zbyt dużo filmów, nie jest to, że tak powiem, aż tak wyeksponowane jak w przypadku innych marek, ale z drugiej strony to jest piękne, bo kupujecie coś, co w pewien sposób jest bardzo rzadko spotykane a jednocześnie ma wszystkie standardy najwyższych marek. Model F T R to nie tylko sam w sobie motocykl, ale również cały pakiet dedykowanych elementów. Co tutaj mamy?
Mamy dedykowane siedziska do flat tracka, mamy zmienne boki baka, baku, czyli airboxa, mamy siedzisko Rayleigh,
To, to nie siedzisko, sorry, a ja już na kierownicę.
tam mamy siedzenie Rayleigh, mamy też, bo oczywiście możemy tego akrapa poprowadzić do góry, więc mamy też zestaw akrapa, który poprowadzi ten wydech bardziej do góry.
Okej. Mhm.
Większe kierownice, w zasadzie naprawdę wszystko. Do tego nawet można full pakiet do, dedykowany do, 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 do jakichś wyjazdów.
Do airboxa, nie zbiornika, tak? Czyli wszystko od A do Z, również z dedykowanym olejem i akcesoriami, nie tylko dla motocykli, ale również dla motocyklisty. Także tutaj ponownie wchodząc w świat Indiana, otrzymujemy nie tylko cały pakiet jednoślada na najwyższym poziomie, również widzę z przodu regulowane zawieszenie, regulację kompresji i odbicia.
Tak.
I ja nie mogę. A także możemy się wyposażyć od stóp do głów, co powoduje, że możemy się identyfikować z marką w stu procentach. Ja Was serdecznie zapraszam do Mototrip Kraków przy ulicy Dokładnie tak.
Drewnianej cztery.
Ja, Piotrek, Marcin, wszyscy myślę zmienimy troszkę wizerunek tej marki w Krakowie i będziecie pewni, że tutaj warto wpaść, żeby pogadać ze specjalistami, a także poznać te magiczne jednoślady, które powodują radość i drżenie nóg dosłownie, bo warto ten motocykl, nie tylko ten, całą serię zobaczyć na żywo, bo jest kosmiczna. Dzięki Wam śliczne, koniecznie kciuk w górę, będzie tych filmów więcej i widzimy się w następnym materiale, gdzie krok po kroku przybliżymy Wam poszczególne serie jednośladów, żebyście wiedzieli, że Indian to naprawdę ciekawe motocykle. Dzięki, do zobaczenia.
Dzięki.